Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak zwykle zaczynam dzień od śniadania. Moja jajecznica z koperkiem, z curry, z solą himalajską, kiwi i, i pomidorek czerwony i żółty z cebulką. Mam tutaj maseczkę z Bielandy, glinka żółta, peeling i glinka żółta i zrobię sobie ją dzisiaj, żeby ładnie wyglądać, żeby przygotować się do imprezy imieninowej mojej. To będą oczywiście bardzo skromne imieniny w gronie rodzinnym, ale mimo wszystko zawsze warto ładnie wyglądać, więc taka maseczka jest oczywiście jak najbardziej na miejscu. A oto przygotowanie do mojej imprezki imieninowej w wersji mini. Widzimy, jest wszystko co trzeba, torcik imieninowy i mój storczyk śliczny i ptasie mleczko oraz takie ciasteczka makowe, no i oczywiście kawka. Jak widać, ciasteczka będą nieduże, ponieważ torcik jest malutki, ale równie dobrze można się bawić i czuć właśnie jedząc niewielką ilość słodkich rzeczy, a później cieszyć się dobrą figurą. Więc to jest właśnie taka moja, mój sposób na imieniny.
A mój prezent to bransoletka z kamyczkami z czerwonej żywicy w takim srebrnym kolorze. To może jeszcze pokażę, do czego będę nosić moją bransoletkę. Tutaj mam pudełeczko z takimi różnymi rzeczami z biżuterii, które dostałam na święta. Takie zielono-czerwone i ma kokardkę. Ja tam sobie trzymam właśnie biżuterię z czerwonym kolorem. Ogólnie yy, nie przypadałam w ogóle za czerwonym kolorem, ale teraz mi się podoba od pewnego czasu. Yy, I tutaj mam taką, yy, taki naszyjnik, yy, który yy, z takimi kryształkami yy, Swarovskiego. On bardzo ładnie wygląda, ale raczej nadaje się, no nie wiem, gdzieś do teatru. Yy, no po prostu jest taki bardzo elegancki. I do tego właśnie kolczyki, kwiatuszki też z tych kryształków Swarovskiego. Ale ja czasami je noszę właśnie na co dzień, tylko z takimi no, delikatniejszymi rzeczami. I później dostałam też zegarek. Taki właśnie w czerwonym kolorze. O, tutaj właśnie odwrotnie go trzymałam. Więc tak. Na tych kółeczkach są takie małe cyrkonie. No i tak on wygląda. I czasami właśnie noszę go. No tutaj teraz nie dam rady go pokazać tak na ręce, bo trzymam aparat, ale właśnie czasami noszę go do mojej, no razem z tymi kolczykami, a tutaj właśnie moja bransoletka i serduszko, które sobie sama już kupiłam, też z tych kryształków Swarovskiego. I właśnie czasami noszę zegarek i serduszko, a kolczyki na przykład zwykłe, jakieś srebrne albo Albo właśnie z tymi kolczykami też. Jeszcze mam czerwoną spódnicę i to fajnie wygląda. A tutaj jest moja bransoletka, którą przywiozłam sobie z Pizy. Kupiłam właśnie w Pizie we Włoszech i są tutaj na niej takie małe słoniki z takimi czerwonymi oczkami. <clears throat> Właśnie jak je przybliżę, to może lepiej będzie widać. Słonik ma czerwone oczko, a pomiędzy tymi słonikami są jeszcze takie czerwone po prostu kamyczki. No i też ją sobie noszę często właśnie z zegarkiem na przykład. Bardzo fajnie to wygląda. Także no to są moje wszystkie czerwone rzeczy. A pudełeczko właśnie wykorzystuję, żeby trzymać sobie te wszystkie czerwone rzeczy z biżuterii. No, żebym po prostu wiedziała, że właśnie tutaj są, żeby mi się nie gubiły. A to pudełeczko na biżuterię jest też bardzo ładne, ma takiego kwiatuszka srebrnego, różyczkę, no i czerwoną kokardeczkę. I miło jest sobie właśnie z takiego ładnego miejsca wyjmować biżuterię. A to, co dostałam właśnie obecnie, jeszcze oprócz tej bransoletki na imieniny, no to jest moja ruda bluzeczka, która po prostu górę ma właśnie z takiej koronki. Tu jest zwykła, a ramionczko i tył ma z koronki. No i jest bardzo ładna, lubię rudy kolor, więc na pewno będzie mi się dobrze ją nosić. No i tak żegnam wszystkich bardzo serdecznie. Pozdrawiam.